Cześć, tu Oliwia, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, porozmawiamy sobie o dziesięciu zasadach dobrego stylu, których możemy nauczyć się od minimalistek. Zasady, o których będzie dzisiaj mowa, nawiązują zarówno do stylizacji, no nie mogło być inaczej, ale także do zdjęć, stylu życia, czyli takiego, wiecie, ogólnego klimatu. I przekażę Wam dzisiaj naprawdę całą masę przydatnych tipów. Mam nadzieję, że z nich skorzystacie. Z reguły minimalistki cenią sobie bardzo mocno prostotę, ale także dobrą jakość. I bardzo się cieszę, ponieważ partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Ecco, która słynie właśnie z ultra wygodnych i rewelacyjnej jakości butów. E, można powiedzieć, że ta marka to jest taka typowa kwintesencja skandynawskiego stylu. Ja ostatnio robiłam na Instagramie dla Was przegląd różnych stylów. Między innymi wśród nich pojawił się e, styl fashion minimalista, o którym dzisiaj będzie mowa, ale także skandynawski. E, I jak mogliście zaobserwować lub nie, jeśli jeszcze nie śledzicie mojego Insta, to musicie koniecznie nadrobić. Te dwa style przenikają się ze sobą. I daję znać, że już teraz na moim Instastory śmiga przegląd z, ze sklepami, w których znajdziecie obłędne, minimalistyczne, takie proste ubrania. Jestem przekonana, że się zakochacie. Kilka słów dla osób, które być może jeszcze jakimś cudem nie kojarzą marki Ecco. Jest to marka, która specjalizuje się w produkcji butów wyjściowych, ale z drugiej strony także tych dziennych, sportowych, naprawdę bardzo mocno komfortowych. Do tego można znaleźć tam modele butów takich typowych, ponadczasowych, bardzo klasycznych, ale z drugiej strony mamy także te głęboko osadzone w trendach, na przykład te modele sportowe. Do tego każdy z modeli obuwia od marki Ecco łączy w sobie trzy główne cechy, pod którymi marka podpisuje się po prostu w stu procentach i jest to styl, komfort i dobra jakość, która nawiązuje stricte do materiałów, z których są te buty zrobione. E, także to by było tyle, jeśli chodzi o początek. Przechodzimy teraz do konkretów. W większości minimalistki decydują się na noszenie stylizacji skomponowanych z elementów garderoby w takich neutralnych barwach. Mam tutaj na myśli wszelkiego rodzaju beże, ale także szarości, czernie, biele czy niebieski, tutaj stricte w odniesieniu do jeansu. E, patrząc w ogóle przez pryzmat ich Instagrama, jak się patrzy na ten feed, on jest w stu procentach spójny i to właśnie nawiązuje do tego, że te wszystkie neutralne barwy można ze sobą e, łączyć, mieszać e, i one do siebie po prostu pasują. E, dlatego decydując się na taki minimalizm kolorystyczny w szafie, bazując stricte na neutralnych elementach, mamy pewność, że możemy je mieszać i łączyć ze sobą do woli, a powstaje nam dzięki temu taki fajny, spójny efekt finalny. Jeśli już tego typu osoby decydują się na wkomponowanie jakiegoś koloru, to zwykle jest to jakiś jeden taki mocny, charakterystyczny kolor, który wybija się na tym instagramowym feedzie, ale Ta ilość kolorów jest zdecydowanie zminimalizowana. Spójrzcie, jak na wieszaku te kolory idealnie się ze sobą zgrywają. Zawsze w ogóle <laughs> intrygowało mnie to, jak patrzyłam na te idealne garderoby, skomponowane właśnie pod względem kolorystycznym i odnoszę wrażenie, że tylko i wyłącznie minimalistki są w stanie tego dokonać. W myśl zasady mniej znaczy więcej, minimalistki komponują sobie garderobę kapsułową, która zwykle składa się właśnie z jeansów, marynarki, jakiegoś topu, t-shirtu, oczywiście białej koszuli, jednej bądź dwóch par butów, które są tak uniwersalne, że można je łączyć praktycznie ze wszystkim. Dlatego nawiązując tutaj do tego drugiego punktu, drugiej zasady, jakim jest prostota i pierwszej, czyli neutralnych kolorów, można powiedzieć o stworzeniu właśnie takiej fajnej bazy, na której można następnie pracować i tworzyć stylizacje bardziej modowe, bo często te proste fasony, na które decydują się minimalistki, są właśnie z takim fajnym modowym twistem. Patrząc na tę stylizację, można wysnuć wniosek, że bez względu na to, w jakiej epoce osadzimy te stylizacje, one będą się prezentowały tak samo dobrze i ponadczasowo. I właśnie tutaj tym takim typowym clue jest ta prostota, która nigdy nie wychodzi z mody i gdy w takie elementy zainwestujemy, to naprawdę jesteśmy wygrani. Minimalistkom bardzo zależy na tym, żeby komponować stylizację i inwestować w elementy, które będą im służyły naprawdę lata. Dlatego bardzo ważna jest dla nich dobra jakość i tak w przełożeniu na nasze realia, gdzie znaleźć w ogóle dobre jakościowo ubrania czy dodatki. Dobre jakościowo ubrania, i to będę Wam powtarzać, można znaleźć w vintage shopach, w second handach. Trzeba poświęcić na to trochę czasu, ale gdzieś tam nie musimy wydawać przez to na te ubrania fortuny, a jakość się będzie zgadzała. Do tego można alternatywnie wesprzeć rodzime marki. Ja sama mam w swojej szafie kilka naprawdę świetnych elementów od polskich marek, które są po prostu tak wykończone. Bardzo serdecznie Wam polecam. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście, żebym przygotowała dla Was może odcinek, może przegląd na Instagramie o polskich markach. Czekam na Wasze komentarze. Do tego minimalistki bardzo lubią inwestować w dobrej jakości dodatki i to jest też zasada, którą ja się kieruję przy komponowaniu mojej garderoby. Mam kilka takich torebek i par butów, za które zapłaciłam troszkę więcej, ale mam tą stuprocentową pewność, że mnie po prostu nie zawiodą. I tutaj bazując na takiej stylizacji przykładowej, którą chciałam Wam zaprezentować, omówimy sobie po kolei, z czego ona się składa. Może zacznijmy od bazy, czyli od jeansów. Są to jeansy o kroju mam z podwyższonym stanem, z kieszeniami, które robią coś bardzo fajnego z pupą, bo ją tak optycznie unoszą, można powiedzieć, pośladki. Są to spodnie, które dosłownie mam w szafie od kilku dobrych lat i nigdzie się nie wybierają, chyba że Gustaw je zmasakruje, bo już ostatnio widziałam, że gdzieś tam mi zaciągnął materiał, ja mogłam mu po prostu tego darować. Lubię je też za to, że mają e, idealnej długości nogawki.
Ja lubię, gdy nogawki sięgają mi do wysokości kostki i w ten sposób, w ładny sposób wysmuklają właśnie całą sylwetkę, całość stylizacji. Drugą składową jest elastyczny, jednokolorowy top, taki troszkę sportowy, który można wykorzystać na milion sposobów i wpleść go do naprawdę wielu stylizacji. Dalej na wierzch zarzuciłam trench i jest to trench o, jak widzicie, dość klasycznym fasonie w przepięknym kolorze złamanej bieli, który pokazywałam Wam w ostatnim odcinku. Jest to trench właśnie od polskiej marki, jest tak obłędnie wykończony, że dawno nie widziałam takiego modowego cuda właśnie od polskiej marki. Serdecznie Wam jeszcze raz polecam, żebyście sobie obczaili, co tam fajnego w tej polskiej modzie piszczy. No i tutaj z dodatków jedna z moich fajniejszych inwestycji ostatnich czasów, czyli biała torebka, która stwierdziłam, że będzie idealnie pasować do wszystkich moich wiosenno-letnich stylizacji. A na stopach mam buty marki ecco, jest to konkretniej model Shape Sculpted Motion. On występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, czarnej i w kolorze piaskowego beżu. Akurat buty z kolekcji Shape mają do wyboru różne wysokości obcasa. Akurat ten model ma dość wysoki obcas, ale przez to, że jest słupkiem i mamy tutaj dodatkowe wsparcie w postaci takiego paska wokół kostki, chodząc w nich czujemy się naprawdę mega stabilnie. Także powiem Wam, że jesteśmy w stanie śmigać w nich dosłownie bez problemu na co dzień. I drugą bardzo fajną rzeczą jest to, że dzięki wkładkom one rewelacyjnie dopasowują się do stopy i z tego co pamiętam, to się chyba nazywa technologia EcoShape. I fajne jest to, że odchodzi się właśnie od tych tylko wyglądających stylizacji, a stawia na te bardziej praktyczne. Z dodatkowych informacji buty zostały wykonane z gładkiej skóry, jak tutaj widać na załączonym obrazku. Ona jest przygotowywana w garbarniach marki ecco i ze skórzanych dodatkowych akcentów mamy też wyściółkę buta i tą podeszwę wewnętrzną. I naprawdę super komponują się do najróżniejszych stylówek, do spodni zwężonych, dzwonów, ale także fajnie prezentują się przy sukienkach. Ale powiem Wam, że co najważniejsze, zostały wyprodukowane w etyczny sposób, dlatego po prostu idealnie wpisują się w nurt fashion minimalista. Uwieńczeniem całej stylizacji, jak widzicie, jest też złota, dość efektowna biżuteria. Pozostając w temacie biżuterii, to jest dodatek, który minimalistki kochają, bo przy jego użyciu są w stanie wynieść bardzo prostą stylizację na wyżyny. W szczególności stosując złotą, bardzo efektowną, nawet powiedziałabym taką dramatyczną biżuterię, na którą składają się między innymi gigakolczyki, właśnie jakieś łańcuchy, bransoletki, czy na przykład sygnety, które ja osobiście kocham całym serduchem. I nie musi być to biżuteria, w którą należy inwestować ze złota, może być to biżuteria tańsza, ale która przy tym będzie wyglądała tak, jakby wydało się na nią niemało.
Minimalistki cechuje bardzo selektywne podejście do trendów. Naprawdę. I z tego, co udało mi się zaobserwować, w tym roku po prostu rozkochały się ponownie w gotowych setach, czyli garniturach, kompletach, zazwyczaj tych oversize'owych, bo oversize to jest naprawdę ten fason, który można zaobserwować u nich w większości stylizacji. Głównie są to marynarki, ale także na przykład szerokie spodnie. Do tego bardzo lubią łączyć sportowe elementy z takimi bardziej eleganckimi, oczywiście wszystko zachowane w duchu minimalizmu, w tej prostocie. Trendem, który też bardzo mocno sobie upodobały, to trend wszelkiego rodzaju wycięć przy bluzkach, sukienkach i innych elementach garderoby. Jak wiadomo, na stylizację składają się nie tylko ubrania i dodatki, ale także makijaż i włosy, tak żeby móc stworzyć całościowy look, który będzie coś o nas mówił, o danej osobie. I jeśli chodzi o minimalistki, no to tutaj głównie stawiają na makijaż z takim dość naturalnym glow, rozświetlony, często make-up, no make-up bądź bardzo klasyczny makijaż w takich nudziakach, brązach, odrobina złota, ale naturalność to jest to clue, ten wydźwięk, który ma iść za makijażem, ale także fryzurą. Z fryzur bardzo często można zaobserwować kucyki, bardzo proste, niskie koki, takie ulizane włosy, wet hair look, albo fale na włosach wyglądające tak, jakby nie były zrobione <laughs> przy użyciu czegokolwiek, czyli tak naturalnie, jakby po prostu nie były wystylizowane. Na Instagramach minimalistek można zaobserwować, że uwielbiają korzystać z takiego typowo naturalnego światła, jest widoczny światłocień. Ich ulubioną godziną jest oczywiście golden hour, gdzie robią sobie zdjęcia na przykład na przybliżeniu, zdjęcia twarzy, zdjęcia detali. Ja zawsze się po prostu zachwycam takim contentem i dosłownie nie mogę oderwać wzroku. Podrzucam Wam tutaj w ogóle moje ulubione zdjęcia i moje ulubione profile. Pozy do zdjęć oczywiście też składają się na ten efekt finalny, na to, jak będziemy odbierać między innymi stylizację. No i tutaj wśród takich w sumie najpopularniejszych można wyszczególnić pozy takie stricte modowe, bardzo charakterne, na przykład z nogą w górze, przerysowane zdjęcia robione od dołu. Do tego zdjęcia siedzące na krześle, na kanapie, ale też pozy niewymuszone, na przykład w delikatnym ruchu e, lub stricte prosto stojące. A jeśli chodzi o budowanie Instagrama stricte w takim klimacie minimalizmu, no to tutaj warto jest robić zdjęcia na gładkim tle, nie bez powodu w ogóle sobie tutaj rozwinęłam trzymetrowe białe kartonowe tło, żeby wprowadzić Was trochę właśnie w ten klimacik, ale tak samo fajnie sprawdzają się zdjęcia po prostu na gładkich ścianach, na przykład parking albo jakiś blok. Ja ostatnio w ogóle pozowałam pod jakimś tam supermarketem, także tutaj można kombinować do woli, ale oprócz tego bardzo fajnie jest ten modowy fit przepleść jakimiś detalami, zdjęciami, które w pewien sposób to uspokoją. I mogą być to detale zarówno ubrań, jak i dodatków, marek, albo jakieś takie inspirujące cytaty, hasła. Do tego bardzo fajnie sprawdza się też taka zaniżona ekspozycja zdjęcia, zdjęcia ciemniejsze, ale temat kolorów i obróbki omówię Wam za moment. W kwestii obróbki zdjęć, oprócz tej zaniżonej ekspozycji, na którą stawiamy już w momencie robienia zdjęcia, to tutaj w postprodukcji te zdjęcia najczęściej w ogóle nie są obrabiane. Jeśli już, to jest dostosowywany balans bieli. Bez jakiegokolwiek problemu jesteśmy w stanie zrobić to w Lightroomie, czy w ogóle przy użyciu narzędzi Instagrama, także tutaj dostęp jest bezproblemowy do tego, żeby to zdjęcie obrobić w takim klimacie, ale do tego wiele zdjęć jest przeplatanych zdjęciami czarno-białymi. Na przykład to jest w ogóle fajny tip, gdy zdjęcie wyjdzie Wam jakieś prześwietlone, dość nieudane, możecie walnąć je w czarni, w czerni i bieli i ono idealnie się po prostu do tego feedu wkomponuje. Często też jest wykorzystywane ziarno bądź takie efekty e, charakterystycznego rozmycia i tutaj z mojej strony mogę Wam polecić kilka bardzo fajnych aplikacji, aplikację Teza, Prequel, e, VSCOcam, która ma wbudowane w ogóle takie bardzo naturalnie wyglądające filtry. Możecie sobie też suwakiem zmienić ich intensywność, ale też fajną apką jest Snapseed. Z kolei w tej apce jesteśmy w stanie usuwać jakieś tam zbędne elementy z tła dosłownie w kilka sekund, także no myślę, że z tych apek będziecie jak najbardziej zadowoleni. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Omówiliśmy sobie wspólnie dziesięć zasad, którymi kierują się minimalistki. Dajcie znać, czy w ogóle taki styl do Was przemawia i może też odpowiem Wam, dlaczego zdecydowałam się na rozwinięcie takiego tematu. Ostatnio robiłam dla Was taki przegląd, jak już wspominałam na Instastory, razem z ankietą, który styl do Was przemawia. No i sporo z Was zdecydowało, że właśnie jest to minimalizm. Zastanawiam się, czy przygotować dla Was odcinki z omówieniem innych stylów w modzie. Czekam na Wasze komentarze. Jeśli będziecie chętni, to e, ja też mega chętnie coś, dla te, coś takiego dla Was przygotuję. E, a tymczasem wielkie dzięki za oglądanie. E, czekam na Wasze komentarze. Piszcie, jak Wam się podobał odcinek. Zapraszam Was oczywiście na mojego Insta i widzimy się no, za kilka dni w nowym odcinku tutaj na YouTubie. Do zobaczenia, cześć!